W tym filmie wrócę do legendarnego testowania teksturpaków od widzów, czyli serii, którą możecie pamiętać, jak jeszcze kiedyś dawno temu grałem w Bedwarsy. Będę to robił dzisiaj wraz z Tajtem, czyli moim dobrym znajomym i TXT Makerem, a teksturpak, jakiego będziemy testowali, to Makłowicz Pack w odświeżonej wersji. 200 lajków pod odcinkiem i udostępniam wam teksturpaka, a ja już nie przedłużam, chodźmy testować i wygrać arenkę BedWars. Wow, siema Tajt.
Cześć. Cześć.
Będziemy dzisiaj oceniać teksturpak, wiesz o tym?
Nie.
Fajnie, co?
Nie.
<laughs> O, nie stresuj się, nie stresuj się, słodziaku. No dobra, do party cię zaproszę.
Gadasz do mnie!
<laughs> Do party cię zaproszę, poczekaj. Gramy duo. Ej, ja znam to niebo skądś, nie?
No oczywiście, że tak.
To niebo jest z tego.
A znasz tego gościa tam, o?
Z Frano Jojo teksturpaka, to niebo.
A znasz tego tu?
O! Jest i o mój Boże, dobra. Ej, aż w niego bym... Aż zleciałem, nie? <laughs> Ej, genialne, nie, genialne jest to niebo ogólnie.
Skoczyłem mu do mordy.
Kurde, widzę, że tutaj Dingo poprzerabiał generalnie i teraz tak, zaraz pogadamy o tym trochę dłużej, bo... O, dobra, zaraz się ręka zaczyna.
Co to jest za obsydian?
Gdzie ty masz obsydian? Jak ty widzisz obsydian?
Na łapkach mają te pingwiny.
A, ej, bez kitu, <laughs> patrz to! Ej, dobra, to jest dużo rzeczy pozmieniane, okej, okej. Dobra, no to co, Tajcik, teksturpak, Makłowicz Pack od widza. Stary, w ogóle historia jest niesamowita. Pamiętasz, jak parę lat temu testowaliśmy Makłowicz Packa, co nie?
Nie.
No <laughs> jak nie pamiętasz?
<laughs>
Pamiętasz. Ej, to był jedyny teksturpak, który oceniłeś w miarę pozytywnie.
Ja?
Ej, dobra, patrz tego, <laughs> ten villager. Ja tak myślę, co jest nie tak z tym villagerem, nie?
Wygląda jak ty w realu, no.
Przecież to ty masz takiego skina, popatrz się na mnie.
Ale to jest maska.
Aha. <laughs> Nie no, ej, ogólnie...
Patrz, masz monsterka, stary.
Ej, są monsterki? Co to jest? To jest refill? Co to jest? Monsterek.
Refill, no.
Ej, to jest refill, nazywa się Monsterek, jest nazwa też zmieniona. Ogólnie Makłowicz Pack był giga OG texture packiem, którego się pytaliście. I teraz tak, oficjalne info. Jak będzie 200 lajków pod tym odcinkiem, udostępnimy Makłowicz Texture Packa.
A!
Proste, proste. Bez kitu, udostępnimy. Ja się jeszcze spytam Dingo, ale on myślę, że pozwoli na luzie. Także ogólnie jest tak, niebo z Frana Jojo tekstur... Spadłem aż z tego wszystkiego. Ej, są nawet dźwięki monsterka!
A ja zrobiłem team.
Ej, dobra, bo ja się nie mogę skupić. My musimy oceniać teksturpaka, ale w ogóle cel nasz to jest generalnie wygranie gierki, więc wiecie, ja tutaj niby ocenkuję teksturpaka, ale też chciałbym bardzo wygrać gierkę, więc ja już się skupiam. Ej, ja mam w ogóle też liptonki, TNT czarne, giga ładnie wygląda. A patrzyłeś w ogóle, czy są różne nieba?
Tak, patrzyłem i jest bardzo brzydkie przejście.
Okej, giga brzydkie przejście jest na niebach.
Tak jest.
Okej, ale ten Makłowicz, on nadrabia, wiesz o tym, to jest nieważne, możesz mieć brzydkie przejście, ale masz Makłowicza stary w Voidzie, czaisz bazę?
No niech będzie.
To jest jakby... To nie da się z tym dyskutować. Ogólnie Obsydian, <laughs> ej, Obsydian jest genialny z tymi takimi nubkami. Śmiesznie to wygląda. Bardzo ładne są rudy, podobały mi się te rudy, ale już znam je z jakiegoś teksturpaka. To jest z jakiegoś teksturpaka z Bedwarsowego jakiegoś wzięte, bo ja kojarzę te rudy. Pamiętam, że one kiedyś były bardzo popularne, takie skontrastowane mocno.
Gdzie ty masz rudy?
Nie, no chodzi mi te ainoty, Boże, ainoty, nie?
Ty jesteś rudy.
Ty jesteś czerwony, przecież masz czerwonego skina. Bez kitu.
Ale on się denerwuje, nie?
Nie denerwuj się, stary. Ej, ty masz tą pelerynkę spoconą pod BW. Ej, wszystkie emeraldy mi zbierasz, bo biegam za tobą jak debil.
Bo jesteś gruby.
No nie, bo to ty jesteś po prostu giga szybki, stary, bo nie robisz nóg, dlatego tak popierdzielasz, nie?
Nie, bo ja jestem Tailsem, to dlatego jestem szybki.
Okej. Ej, co to było? Słyszałeś ten wybuch?
Ej, bo nam... Wszyscy na nas idą generalnie, bo jesteś popularny, nie?
Ej, strzela... Dobra, Nie, dobra, ja się cofam, nie? Ty też jesteś popularny. Ej, co to jest za strzał? Ty, ja się czuję trochę jak wy... Dobra, nie mogę tego powiedzieć, bo mi zdejmą film.
Ej, bo mi jest zimno w ręce.
<laughs> Ej, dobra, ej, ten dźwięk wybuchów jest stary przerażający. Nie wiem, czy masz włączony dźwięk wybuchów, że słyszysz, ale...
No właśnie mam i się przestraszyłem, jak zniszczyłem łóżko.
Ej, nie, serio, <laughs> jest. Nie wiem, co Dingo miał w głowie, ustawiając ten dźwięk, ale no powiem tak, nieprzyjemny dźwięk, ale bardzo ładne fireballe są, podoba mi się ten fireball ogólnie, szczerze, fajnie wygląda. Taki prosty, ale tak kurczę, no naprawdę dobrze to wygląda. Ej, dobra, ale partikle są jakie ładne. Porządne, porządne partikle, git.
No są gicior, gicior są, gicior.
Ej, dobra, muszę sprawdzić, o, jest jeszcze tutaj zmienione, top 1 BW, statystyk, opcje, wychodzę i fajnie to wygląda, spoko, a jeszcze muszę zobaczyć te nieba, dobra, czekaj, sprawdzam nieba w takim razie, time changer szybko. Ej, nie, dobra, nie ma, ty mówisz, że brzydkie przejścia, tu nie ma przejścia, to są po prostu wgrane trzy nieba, stary.
<laughs> No właśnie, więc nie ma przejścia, więc jest brzydko.
Ej, ale na tym niebie, ej, dobra, nie, niebo daily jest, czeku, mój faworyt, <laughs> zobacz Wojda.
Daily. O matko.
<laughs> Nie, dobra. Szczerze, ja już uważam, że ten teksturpak zasługuje na ocenę mocne wszystko na 10, nie? Szczerze, on w pełni mnie ukontentował. Uwielbiam pana Makłowicza, mówiłem wam o tym w ostatnim odcinku z Bedwarsów i serio, sądzę, że nie ma lepszej rzeczy niż ten teksturpak. Naprawdę, jakby nie mój teksturpak, na który mi title... O!
A.
Dobra, ej, nie, tak szczerze?
Masz bana za ten dźwięk, nie?
Tak, nie, ten dźwięk jest tragiczny, stary, co by nie mówić, powiem tak, myślę, że nawet pan Makłowicz by tak powiedział, jakby grał na tym teksturpaku. Ej, czaisz w ogóle, jakie by były jaja, jakby zagrać w BedWars z panem Makłowiczem na tym teksturpaku. Ej, ale to było genialne, tak szczerze, marzenie, nie? Marzenie.
On by ocenił smak tego złotego jabłka, znaczy monsterka.
<laughs> Ej, nie, właśnie, muszę jeszcze zobaczyć, co tu jest jeszcze w tym sklepie. Co tu jest pozmieniane? Mamy tak, te miksturki są jako liptonki, monsterki, fajnie. To był motyw ogólnie, który zastosowaliśmy też u nas w teksturpaku. Pamiętasz ten, co ty robiłeś, ten teksturpak mi pod BW? Nie pamiętam, czy to był V2 pack, czy to był V1, nie pamiętam. Ale V2 może, no.
Tak, to był V2.
Dobra, Obsidian fajnie wygląda. Ej, powiedz mi, widziałeś, jak wygląda patyk?
Nie?
<laughs> Nie mogę.
Picie jest też zmienione. O.
Nie, dobra, muszę kupić patyk, nie? To jest moje zadanie na tą arenę. Muszę kupić patyk, stary. Nie, patyk jest genialny. Serio?
Co to jest?
<laughs> Pas starego, nie?
Ja nie mogę.
<laughs> Nie mogę, jakie genialne to jest, nawalasz paskiem. <laughs>
Nie wytrzymam.
Ej, dobra, ten teksturpak jest niesamowity, nie? Ej, szczerze, ukontentował mnie mocno. Ej, na koniec dopiero ocenkę trzeba podać. Taką oficjalną, oficjalną ocenkę, taką real ocenkę na koniec podamy, zobaczymy. Jestem ciekaw, jak ty go ocenisz, ale no... Mówił, że zmienił właśnie parę rzeczy. Kurde, nie spodziewałem się, że aż tak, bo ci, co pamiętają, widzowie OG, że tak powiem, Bedwarsiarze, to tamten teksturpak był o wiele mniej rozbudowany. On tam, pamiętam, że mówiliśmy, że miał parę właśnie niedociągnięć, więc może, kurde, poszedł... Nie!
Posłuchał się, no.
What?
What?
Ej, widziałeś, jak wygląda NPC od ulepszania diamentów?
Nie. <laughs>
<laughs> Ja, dobra, nie. Ej, mocarne to jest. Stary, giga mocne ogólnie. Powiem tak, witam pana Roberta. <laughs> Jaki kozak. Dobra, ja muszę strzelić tym fireballem. Bardzo nie chcę nim strzelać, bo jest strasznie głośny dźwięk fireballi. Giga, człowiek, jakbyś ładował z jakiegoś shotguna albo nie wiem. Ty! Wygraliśmy grę, stary.
No bo nie wiem, jestem dobry, no.
Czaisz? Ej, dobra, ale tak szczerze, jak byś ocenił tego teksturpaka? Nie, bo jest fajne. Brakuje przejść w niebie, tak wiesz, merytorycznie do tego podejść. Brakuje przejść w niebie. Ogólnie jest bardzo widać, że całość jest zrobiona na śmiesznie. To mi się podoba. Ej, Aleksy są zmienione. Zobacz, nie masz bazowych Aleksów, basicowych, tylko masz zmienionego...
Tylko są bold.
Tylko masz takich Aleksów na zasadzie dużo stresu w życiu i... <laughs> I foreheady, dokładnie.
Foreheady.
Ej, to jest mocne. Ej, tak samo Steve'ki są zmienione. Steve'ki natomiast to w ogóle są <laughs> boltheady, stary. Nie no, ej, Steve'ek wygląda... Ej, cześć, nie, ten teksturpak jest mocny pod kątem tych zmian. Fajnie to wygląda. No tutaj w GUI no to jest Dingo, jakby jego główka ze skina, także to w sumie rozumiem. Fajnie, że są w sumie białe serduszka i głodek, to wygląda tak clean bardzo. Mi też to pasuje pod skina, więc też tutaj za to na pewno ocenka będzie. Nie wiem, jaka jest geneza ogólnie nubków na obsydianie. To mnie też bardzo zastanawia.
Że wiesz, że jak ktoś stawia obsydian, to jest noobem.
Ej, ej, giga dobre. Ej, tak szczerze, pod BW taki easter egg? Dobre, dobre, dobre. Okej, no to chyba z takich bedwarsowych rzeczy wszystko sprawdziliśmy. Ogólnie nie wiem, co się stało z Emeraldem, bo Emerald wygląda strasznie upo.
On jest gruby po prostu, jak ty.
Ej, w ogóle, stary, zobacz, wszystko, co związane z Emeraldem, wygląda upo. Nie wiem, czy zauważyłeś. Emerald sam w sobie wygląda upo. Obsydian, który kupujesz za M, wygląda upo i jest nubek. Jakby totalnie widać, że autor teksturpaka hejtuje kupowanie rzeczy za M. Kurde. No dobra, jaki jest twój finalny werdykt, stary? Bo to myślę, że wszystkich najbardziej ciekawi. Gdzie ty w ogóle jesteś?
Mój finalny werdykt równa się 8,5.
8,5? Ja bym dał, stary, 8,7, nie? Także na twoje 8,5 też jestem w stanie przystać. Bardzo fajnie, bardzo fajnie to wygląda. To jest komunikat teraz do wszystkich, którzy chcieliby, żebyśmy ocenili mu teksturpaka, albo ocenili teksturpaka, na jakim gracie w Bedwarsy. Możecie podesłać go na tikecie na Discordzie, ocenimy go wraz z Tajtem. Co 50 <laughs> lajków oceniamy jednego teksturpaka w następnym odcinku. Także jeżeli dobijecie te 200 lajków, będą, kurde, 4 teksturpaki.